Łącznie blisko dwa miliony trzysta tysięcy złotych wsparcia z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich otrzymały małopolskie lokalne grupy działania. Fundusze pozwolą grupom na opracowanie nowych lokalnych strategii rozwoju, które będą realizowane w perspektywie dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Środki te stanowią tak zwane wsparcie przygotowawcze. Umowy gwarantujące dofinansowanie trafiły do trzydziestu jeden grup z Małopolski, a własnoręcznie wręczali je marszałek Małopolski Witold Kozłowski oraz wicemarszałek Łukasz Smółka. Jak mówi marszałek Witold Kozłowski, w polityce regionalnej lokalne grupy działania to bardzo ważne inwestycje, które potrzebują należytej pomocy ze strony województwa, gdyż bezpośrednio poprawiają komfort życia Małopolan.
W związku z tym, że lokalne grupy działania swoim obszarem obejmują teren całego województwa i że naprawdę udało się zdobyć niemałe środki, bo w tej chwili wszystkie L G D dostały po siedemdziesiąt cztery tysiące, taką ryczałtową kwotę na opracowanie lokalnych strategii rozwoju. Z innych środków będziemy robić te duże sieciowe przedsięwzięcia, czyli ciągle je robimy, a z innych środków te mniejsze rzeczy, które, które tak jak powiedziałem dzisiaj na spotkaniu, uatrakcyjniają po prostu życie tej społeczności lokalnej w, w najmniejszym wymiarze.
Wicemarszałek Małopolski Łukasz Smółka zwraca uwagę na szeroki wachlarz możliwości lokalnych grup działania.
Ważne jest to, że lokalne grupy działania działają w terenie i to właśnie jest siłą lokalnych grup działania, że spajają, współpracują z lokalną społecznością. Z lokalnych grup działania korzystali strażacy, koła gospodyń. Lokalne grupy działania wspierały przedsiębiorców, wspierały również małą infrastrukturę w lokalnych miejscowościach, w gminach, ale również dbały o tę kulturę w naszym regionie, w różnych częściach naszego województwa.
Adam Flaga z lokalnej grupy działania Zielony Pierścień Tarnowa zaznacza, że takie inwestycje dla grup są korzystne dla wszystkich mieszkańców.
Lokalna społeczność chyba to jest taki jedyny mechanizm, w którym jakby funkcjonuje tego typu zasada, że tak naprawdę planujemy na dole. I tak jak tutaj zresztą pan marszałek powiedział, te małe rzeczy na tym właśnie naszym poziomie cieszą najbardziej. Te pieniądze wyżej wydatkowane, często wielomilionowe, one jakby mają inne odzwierciedlenie, inny jakby odbiór, inne, inne poczucie jakby tego rozwoju, jak taki projekt, gdzie jakaś szkoła czy N G O S wystąpi do samorządu województwa i dostanie dofinansowanie na na przykład doposażenie Domu Kultury czy, czy szkoły.
Realizacja nowych lokalnych strategii rozwoju po raz pierwszy w Małopolsce będzie finansowana z dwóch źródeł, około trzysta trzydzieści milionów z planu strategicznego dla wspólnej polityki rolnej na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego siódmego oraz około dwieście siedemdziesiąt milionów z programu regionalnego Fundusze Europejskie dla Małopolski. Łącznie na działania realizowane w ramach podejścia LEADER w Małopolsce w nowej perspektywie zostanie przeznaczone ponad sześćset milionów złotych.